Hej, witam zodiakalne strzelce. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was w drugiej połowie 2023 roku. Zrobimy dzisiaj takie bardzo ogólne czytanie, a jeżeli jesteście zainteresowani bardziej szczegółowymi, to zrobiłam teraz wyprzedaż na pakiet czytań na każdy miesiąc. W opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której możecie zobaczyć opis tych czytań. Ok, a teraz na tą drugą połowę roku mamy kartę Rydwan, karta cesarzowa, karta wisielec i karta świat. Ok, więc mam takie poczucie, że się zastanawiam, czy to bardziej w poprzedniej, jakby w tej pierwszej połowie, no mam takie poczucie, że to było w pierwszej połowie roku, że mieliście bardzo dużo na głowie, dużo różnych zadań, dużo jakichś <laughs> niespodziewanych zadań, jakichś niespodziewanych sytuacji Wam wyskakiwało, cały czas byliście w takim biegu i tak jakby macie no już tego trochę dosyć, macie ochotę odpocząć. I wygląda na to, że uda Wam się to zrobić i to tak <laughs> bardzo, że aż zaczniecie tęsknić za tym takim pędem, za akcją, za tym, żeby się coś ciekawego działo. Zobaczmy może na szczegóły. Zobaczymy więcej kart. Mamy kartę Słońce, karta Siła, dziesiątka mieczy. Ok, więc fajnie, bardzo pozytywnie. Mamy tą dziesiątkę mieczy, czyli no właśnie ta karta symbolizuje jakieś trudne sytuacje, z którymi musieliście się zmierzyć, z którymi musieliście się skonfrontować, ale jednocześnie pokazuje też właśnie zakończenie tego, więc może jeszcze teraz na początku tej drugiej połowy, lipiec, sierpień, wrzesień, będziecie domykać jakieś tematy, to właśnie może wywołać w Was takie zmęczenie i już może w tym momencie teraz jeszcze jak to oglądacie, macie takie poczucie, że już nie mam na to siły, nie chce mi się już tego robić, nie mam siły się już z tym męczyć, ale no pozytywna rzecz jest taka, że przyniesie Wam to bardzo, cokolwiek to jest, cokolwiek, może dla części z Was coś związanego z pracą, może z domem, bez względu na to, o jaką sytuację tutaj chodzi, to zakończy się to w bardzo pozytywny dla Was sposób, albo nawet jeżeli po prostu się ta sytuacja zakończy, no to po prostu już widzę w tej drugiej połowie roku taką no, szansę na to, żeby się ten temat zamknął i żebyście mogli odetchnąć, żebyście mogli się jakby poczuć więcej takiej ulgi, wolności, radości. Ale też czuję, że uda Wam się, jakby, że ta sytuacja będzie czymś, co Czymś, dzięki czemu bardzo dużo się nauczycie na swój własny temat, nauczycie się czegoś o sobie, nabierzecie takiego doświadczenia, takiej mądrości w tej danej dziedzinie, w tej danej sytuacji, albo może tutaj chodzi nawet o takie, wiecie, życiowe doświadczenie, taką życiową mądrość. Dalej mamy ósemkę kielichów. No właśnie, więc prawdopodobnie będzie to jakaś sytuacja, która będzie wymagała od Was podjęcia takiej decyzji, że muszę z czymś skończyć, tak? Że ja muszę od czegoś odejść, że to ja muszę tutaj decyzję podjąć, że to ja muszę powiedzieć nie komuś albo czemuś. Mamy kartę Wisielec i karta Królowa Kielichów. Więc może właśnie o to w tej sytuacji chodzi, może właśnie o to tutaj w tym wszystkim chodzi, że czy to jakaś osoba, czy to jakaś sytuacja w pracy może, czy w jakiejś relacji, czy po prostu, wiecie, czasami nic konkretnego się nie dzieje, ale ciągle mamy jakieś dziwne sprawy na głowie, takie, wiecie, pojedyncze z różnych sfer życia. I tak jakby właśnie o to tutaj w tym wszystkim chodziło, żebyście wy nauczyli się mówić nie, żebyście nauczyli się stawiać granice, żebyście nauczyli się, żebyście złapali taki kontakt wewnętrzny z samego ze sobą, czy samej ze sobą, gdzie zaczniecie czuć właśnie gdzie jest ta granica, tak? Do którego momentu wy macie na coś siłę, do którego momentu macie na coś ochotę, w którym momencie jest najwyższa pora, żeby powiedzieć komuś nie, żeby nie angażować się w kolejne rzeczy, nie obiecywać komuś czegoś, czego nie możecie, nie macie siły, albo może nie macie ochoty po prostu zrealizować. I tak jakby ta cała sytuacja miała was właśnie tego nauczyć, żeby zacząć no, nabrać takiej asertywności, żeby stawiać się samemu za sobą, tak? Żeby nie liczyć na to, że ktoś się domyśli, że ja jestem zmęczona i przestanie mnie prosić o pomoc, tylko żebym ja po prostu przestała się godzić w końcu, jakby wszystkim dookoła pomagać. Że te osoby mogą same sobie spróbować poradzić albo poprosić też inne osoby o pomoc, tak? Że świat się nie zawali, jak ja pozwolę sobie odpocząć. Może się pojawić w Was też jakieś poczucie winy z tego powodu. Bardzo często tak jest. No jeżeli całe życie ktoś nam wmawiał, że my musimy wszystkim pomagać dookoła i brać, wiecie, losy całego świata i każdej osoby po kolei na swoje barki, to w momencie, w którym my zaczynamy odmawiać, bo już po prostu nie mamy siły tak żyć, no to pojawia się poczucie winy, tak? No ale to też jest coś, z czym trzeba się zmierzyć. To też jest takie no takie pewne wątpliwości, tak, że co się stanie, jeżeli ja w końcu postawię na siebie. <clears throat> Ale to jest po prostu częścią tego procesu i też nie dajcie się jakby wpędzić to w poczucie winy, czy to samemu sobie, czy komuś. No bo pamiętajcie, że macie jedno życie, że to jest wasze życie, że to wy decydujecie o tym, co z nim robicie i tak naprawdę nikomu nic do tego. Dalej mamy rycerz kielichów, piątka kielichów i siódemka monet. Więc może Was tutaj, dla części z Was może się pojawić temat jakiejś niespełnionej miłości, jakiegoś byłego może i to w sumie bez względu na to, czy Wy jesteście teraz w jakiejś relacji, czy nie. Jakby nie zrozumcie mnie źle, nie ma tutaj poczucia o to, że spotkacie kogoś i że ta relacja nie wyjdzie, raczej właśnie takie poczucie, że ktoś Wam zaczniecie o kimś mocniej myśleć. Wiecie, tak czasami takie myśli się pojawiają, więc zwłaszcza wtedy, kiedy coś jest niedomknięte. Zwłaszcza wtedy, kiedy czasami, wiecie, kończy się jakaś relacja, jest to dla nas bolesne, ale jakby nie mamy siły na to, żeby się tymi emocjami, tym bólem zajmować, po prostu idziemy dalej i to czasami później wraca po latach. I tak jakby tutaj mogło coś wrócić, jakiś temat, ważny temat po to, czy jakieś straty, czy właśnie zakończone jakieś relacje, po to, żebyście mogli z tym jeszcze popracować, domknąć to i to też da Wam szansę na to, żeby poprawić czy to swoją obecną relację, czy jakieś przyszłe relacje, przyszłe związki, czy przyszły związek może. Chociaż to tak, no, nie twierdzę, że to będzie coś, co przez całe 6 miesięcy będziecie robić, ale może to być coś po prostu takiego bardzo znaczącego. Coś znaczącego, co się właśnie pojawi, więc to taka wskazówka, żeby po prostu nie ignorować tego, nie uciekać. Może wiecie, to będzie na zasadzie, że spotkacie, wpadniecie na ulicy na kogoś, na jakiegoś byłego, albo usłyszycie coś i pojawią się w was jakieś emocje, więc warto na chwilkę się zatrzymać, pochylić się nad tym tematem, zastanowić się, czy pojawiają się we mnie jeszcze jakieś emocje, czy ja coś tutaj jeszcze czuję, czy jest może jeszcze jakiś żal, jakieś, nie wiem, rozgoryczenie pod tym tematem, czy jest jeszcze coś, co tutaj mogę z tą sprawą zrobić. Bo mocno czuję, że to będzie po prostu takim fundamentem pod jakieś przyszłe jeszcze wydarzenia, bo często jest tak, że zazwyczaj jest tak, że jeżeli my próbujemy wejść w jakąś nową relację, ale nadal mamy w sobie emocje niedomknięte, nieprzepracowane emocje, nieuwolnione emocje z poprzednich relacji, brak zaufania, tak, żal i tak dalej, no to my później mamy taką tendencję do tego, żeby na nowego partnera projektować to, co wydarzyło się w poprzednich relacjach, więc tutaj jest bardzo, bardzo ważne, żeby zrobić porządki w tym temacie.
O, dużo kart, dobra. Mamy kartę Duma dalej. I tutaj czuję z tą kartą siła, czyli tak jak mówiłam, że coś, że ta sytuacja, jakaś <laughs> męcząca Was sytuacja jest po to, między innymi, może głównie po to, żebyście Wy zaczęli właśnie stawiać granice, tak? Żebyście Wy zaczęli sami o sobie decydować, żebyście zaczęli siebie na pierwszym miejscu stawiać. Dalej mamy kartę Zgoda. Może poznacie kogoś nowego, niekoniecznie jako nowa relacja, chociaż też tak może być. Może właśnie te jakieś emocje z poprzednich związków, czy z jakiegoś poprzedniego związku mogą się właśnie pojawić, mogą zacząć wypływać, bo poznacie kogoś nowego. I wtedy nagle sobie zdacie sprawę, że boicie się jeszcze miłości, boicie się zbliżenia, że jeszcze jest Wam trudno zaufać jakiejś nowej osobie, tak? Więc to może być tym spowodowane. Ale tutaj takie mam bardziej poczucie, że jakaś osoba, która będzie po prostu, wiecie, jakiś znajomy, może jakiś taki mentor, może ktoś, kto będzie jakimś przykładem, ktoś, kto powie coś ważnego, pokieruje Was w jakimś ważnym kierunku, w jakiś ważny sposób. Karta podniecenie. <clears throat> I tutaj czuję właśnie taką fajną lekkość, że w tym momencie, w którym właśnie przestaniecie brać cały świat na swoje barki i zaczniecie bardziej stawiać siebie na pierwszym miejscu, no to nagle się taka lekkość robi, tak? No, poza momentami, w którym jakieś poczucie winy się jeszcze pojawi. No ale tak jak mówię, to też jest osobny temat, z którym można popracować, ale tak czy inaczej, no nagle jest nam po prostu lżej, jak nie bierzemy na siebie, albo przynajmniej nie słuchamy chociażby narzekań i jakichś tam żalenia się jakichś innych osób. Dalej mamy kartę Triumf. Czyli jakiś właśnie sukces. Może <laughs> w sumie tutaj jak popatrzyłam, już mnóstwo razy tą kartę widziałam, ale jakoś pierwszy raz mi się chyba skojarzyła z tym, co najbardziej ta karta tak naprawdę pokazuje, że może w jakichś zawodach startujecie, może nie wiem, w jakimś maratonie biegniecie, czy w czymś innym, w jakichś takich sportowych rzeczach, albo może nawet nie sportowych, w jakichś konkursach będziecie brali udział i to może być też ten sukces, że uda Wam się tutaj pierwsze miejsce, czy jakieś tam na podium wejść, jakieś miejsce, jakiś tam znaczący sukces odnieść w ważnej dla Was dziedzinie. Karta chęć odwetu, czyli dla mnie to jest taka karta osoby, która stoi na progu, <laughs> czy nie wie, czy wejść, czy wyjść, więc też może się jakaś sytuacja, chociaż to mi się kojarzy właśnie z tą relacją, że powiedziałam, że być może kogoś poznacie, tak, i nie będziecie wiedzieli, czy się zaangażować, czy nie, więc tu taka wskazówka, żeby pomyśleć o byłych w tym momencie <laughs> i zastanowić się, czy odnośnie któregoś byłego nie ma jeszcze was emocji, tak, czy jako taka pozostałość po relacji, która gdzieś tam kiedyś nie wyszła.
I karta rozkosz. Wow, bardzo fajne karty macie, takie i ta rozkosz, podniecenie, triumf, zgoda, duma. Bardzo takie pozytywne, tu z tą kartą słońce, siła, więc trochę wiadomo, że jakiejś tam pracy będzie tutaj do zrobienia ze sobą, czegoś na pewno będziecie musieli nauczyć, jakieś wyzwania będą się pojawiać, no jak to zawsze, jak to w życiu, ale czuję, że bardzo dużo z tego wyciągniecie, takiej właśnie życiowej mądrości, takich fajnych, wiecie, doświadczeń, które później dadzą Wam taką wewnętrzną siłę, takie poczucie pewności, dojrzałości, pewności siebie, dojrzałości. I dalej mamy kartę, zwróć uwagę na znaki, na sygnały. Karta pułapka i karta odpuszczanie. Okej. Mocno, mocno tutaj czuję tą sytuację, o której powiedziałam, że tak jakbyście jeszcze gdzieś w jakimś stopniu nieświadomie, na jakimś poziomie byli, jakby <laughs> utknęli w jakiejś sytuacji i tak jakby albo, no wiecie, może sami sobie o tym przypomnicie i w taki sposób gdzieś tam przepracujecie i uwolnicie się z tej sytuacji, która was blokuje w jakiś sposób, albo no właśnie staniecie, wiecie, w jakiejś sytuacji, która wam o tym przypomni. No przykład właśnie z jakimś tam nowym partnerem, nie? Czasami to może być odnośnie pracy, że wszystko jest fajnie, a dopiero jak zacznę szukać nowej pracy, to się okazuje, że się boję zmian, albo że się boję tej pracy zmienić, albo że mam niskie poczucie wartości, boję się, że mnie tam nie przyjmą. No to wtedy co wychodzi? No właśnie niskie poczucie własnej wartości, tak? Czyli coś, jakaś taka pułapka, jakiś taki lęk, obawa, które, nie wiem, jakieś negatywne przekonanie na mój temat, na swój temat, które Was <clears throat> powstrzymuje przed rozwojem, tak, przed pójściem dalej. Więc to w takich momentach wychodzi. Bo właśnie w połączeniu z tą kartą tak czuję, że jest coś, co Wam się wydaje, że to jest jakaś tam czerwona flaga, a tak naprawdę jest to jakaś Wasza obawa, coś, co jest w Was, co Was w jakiś sposób właśnie powstrzymuje. Więc tutaj zawsze warto, nie chodzi o to, żeby ignorować jakieś czerwone flagi, które, jakieś tam znaki alarmowe, które ktoś nam wysyła. Nie chodzi o to, żeby ignorować i mówić, a nie, bo to na pewno mój jakiś lęk i ta osoba jest na pewno w porządku. Tu chodzi o to, żeby, jeżeli coś takiego jest, to się zapytać, co mi to mówi, tak? Czego takiego ja doświadczyłam w przeszłości, że teraz się boję, tak? Albo że teraz świat mi podsyła kogoś, kto się zachowuje w taki sposób. Bo nie mówię, że ta osoba na pewno jest w porządku i że to są tylko wasze lęki, ta osoba może być nie w porządku właśnie. Ale pytanie właśnie, dlaczego akurat taką osobę spotykacie? O to tutaj chodzi, bo też można uciekać, tak? Można wycofywać się z każdej relacji, gdzie tylko widzimy, że ktoś jest nie w porządku. No ale co z tego, jeżeli za chwilę znowu spotkamy kogoś takiego i za chwilę znowu. Więc coś jest takiego w nas, co takie osoby przyciąga. Więc tutaj właśnie warto sobie gdzieś tam w te tematy zajrzeć, popytać siebie samego, albo skorzystać z pomocy kogoś, jakiegoś coacha, terapeuty, książek, kursów, warsztatów i całej masy innych rzeczy, innych pomocy, które mogą dać Wam wsparcie właśnie w takich tematach. Okej, dobrze, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.